Się patrzonko zapowiada. Stada ptaków przelatują, słychać terele, morele. Muszę wam powiedzieć, że patrzyłem 2 dni po 20 minut z rzędu. Wczoraj mi się trafiło tak około 9 minut. O! A dzisiaj właśnie się zapowiada, że będzie kolejne 20. I muszę wam powiedzieć, że patrzenie w słońce odżywia naszą szyszynkę. Przez niektórych jest uważana szyszynka za siedzibę duszy. Jest to jedyny organ w mózgu, który nie jest lustrzany. Mózg jest podzielony na dwie części, o dwa odbicia lustrzane, półkule, a szyszynka jest jednym centralnym w środku gruczołem, który wytwarza DMT, czyli substancję, która pozwala na podróże do innych wymiarów. I powiem tyle, miałem przyjemność spożywania DMT w postaci changi, czyli palenia tego. I kiedy przypomnę sobie efekty i efekty z patrzenia w słońce, mogę zdecydowanie powiedzieć, że systematyczne patrzenie właśnie już dłużej niż 10 minut, bo pierwsze te efekty zaczęły się pojawiać powyżej 10 minut, kilka dni z rzędu jak patrzyłem, to wtedy takie lekkie efekty właśnie postrzeganie przestrzenności świata i form, jak efekty jak na czandze DMT do palenia. Czyli patrzenie w słońce, o Jezus, co tu się będzie działo. Są takie jak na DMT. Ale jest naprawdę super, jest po prostu zajebiście. Polecam patrzenie w słońce zdecydowanie na boso. No, Warszawa Bemowo, człowieku. Za chwilę 20 minut patrzenia. Trele morele. Do zobaczenia. Peace. W okolicy znalazłem jakiś usypany okrąg, kurczę, z ziemi. W związku z czym moje patrzenie w słońce będzie w środku wielkiego okręgu. O, proszę bardzo. Lecimy z tematem. Carrefour w tle. A ja w słońce patrzę się. O, ale dzisiaj będzie rozruba słoneczna. Dobra, bo muszę nastawić minutnik i lecimy z tematem.
Lecimy z tematem na razie. Jeszcze minuta i padnie rekord osobisty, <clears throat> czyli 30 minut patrzenia w słońce. Miało być 21, ale nie mogłem się powstrzymać. Chyba jeszcze nigdy tak się nie stransowałem przy patrzeniu w słońce. Tutaj ładnie sobie zatańczyłem <laughs> w tym kręgu. W ogóle to będzie, ogłaszam powstanie słonecznego kręgu na Bemowie. Miejsce, <clears throat> w którym będę patrzył w słońce. Mam zdarte gardło już, <clears throat> bo od 25 minut dobrych po prostu sobie nuciłem. <clears throat> Właśnie pada rekord 30 minut patrzenia. Zakładam tutaj słoneczny krąg, czyli w Warszawie na Bemowie będziecie mogli mnie tu spotkać zawsze w słoneczną pogodę o zachodzie słońca. Kiedy jest zachód, musicie to monitorować. Ja tutaj się zjawiam zawsze godzinę przed zachodem. No, także właśnie słoneczko już zachodzi. Okej. Mucha była <clears throat> na trzecim oku. Okej. Do zobaczenia wkrótce.